Yy, godność pana?
Tomasz Godlewski.
Ty, to nie on.
Od jak dawna pan Tomasz pracy szuka?
Od kilku tygodni.
Od kilku tygodni, to nie tak źle.
Co pan sobie ceni w pracy?
Atmosferę i możliwość rozwoju osobistego.
Welcome to the jungle, kurwa!
Okres szukania pracy to bardzo dużo złych emocji. Wow.
To ta praca, rozumiesz? A ja właściwie jeszcze nie praca, tylko te rozmowy.
Ile kurwa Rocky przejebał walk, zanim wygrał tą jedną?
Nie wiem, no Rocky chyba żadnej nie przejebał.
To chuj z Rokiem.
A jak tam twoje rozmowy?
Nie.
A gdyby przez te drzwi wszedł pingwin w sombrero, to co by powiedział?
Gdy codziennie pijesz w wodzie, jeszcze będą z ciebie ludzie na drugą nóżkę.
A może poszukałbym czegoś prostszego w kebabie na przykład?
Bez nich wyglądasz o wiele lepiej.
A ja myślałam, że jest pan przyzwoitym człowiekiem. No i sobie tu zrobiłeś taki ołtarzyk z dupeczkami, które wydymałeś. <laughs> No to Tomek, nie za dużo ich na razie.
Masz potencjał.
Jest, kurwa! Mordo żarcik!
Kogo ty byś wolał? Taką laskę z cycami czy kolesia?
Dziewczynę.
Na pewno?
No, już dupę wypina.
Ani słowa ci powiedziałem! Jaka jest twoja wymarzona praca?
Wymarzona to chyba ginekolog, nie? <laughs>